Bardzo się cieszę, że wspólnymi siłami razem z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej oraz Państwową Strażą Pożarną i panem komendantem Jackiem Kaczmarkiem zapadła bardzo ważna decyzja. Będą dodatkowe środki dla Ochotniczych Straży Pożarnej w województwie kujawsko-pomorskim. Budżet tego programu to 1 100 000 złotych. To będzie nabór otwarty. Każda jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej będzie mogła otrzymać do 15 tysięcy złotych i to do 100% wkładu, 100% sfinansowania swoich zakupów. Myślę, że pan prezes opowie więcej o tym programie, opowie również o kolejnym, który cały czas jest w ofercie Wojewódzkiego Funduszu dla Strażaków Ochotników. Podkreślę tylko, że dla nas jednostki Ochotniczych Straży Pożarnej są bardzo istotne i ważne i obok Państwowej Straży Pożarnej, która zapewnia nam wspaniały system ratowniczo-gaśniczy, Ochotnicze Straże Pożarne są super uzupełnieniem, które powoduje, że mamy najlepszą służbę o najwyższym wskaźniku zaufania na całym świecie. Bardzo im za to strażakom dziękujemy. Dziękujemy za ten, że ten system cały czas jest dopracowywany, doskonalony i myślę, że ta inicjatywa Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, Urzędu Wojewódzkiego i Państwowej Straży Pożarnej tylko to wzmocni. Bardzo dziękuję.
Panie wojewodo, panie komendancie, szanowni państwo, jest nam niezmiernie miło poinformować o tym, że Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Toruniu pozyskał z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie dodatkowe środki w postaci 1 000 000 złotych, bo przypomnę, że w tamtym roku realizowaliśmy program Mały Strażak, było to 200 tysięcy złotych z naszych środków, natomiast w tym roku udało nam się pozyskać 1 000 000 złotych, łącznie, jak powiedział pan wojewoda, pula tego programu to 1 100 000 złotych, 15 tysięcy dofinansowania na 44 zadania, które znajdują się na liście jak akceptowanej przez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. I są to zadania z zakresu wyposażenia sprzętu, ubrań roboczych, hełmów, ale także i aparatów do oddychania i różnego rodzaju sprzętu potrzebnego do akcji ratowniczych. I to jeden program, który będziemy realizowali. Drugi program to program poprawy efektywności energetycznej w budynkach Ochotniczych Straży Pożarnych. I tutaj mamy budżet w wysokości 300 tysięcy złotych. Ten budżet można przeznaczyć i otrzymać dofinansowanie do 15 tysięcy złotych w postaci dotacji.
A dofinansowanie to 70% kosztów kwalifikowanych i w ramach tego programu można wymienić źródło ogrzewania, a jeżeli ktoś już posiada takie źródło ogrzewania nowoczesne, ekologiczne, to może zainwestować w termomodernizację budynku, czyli wymianę okien, docieplenia i ten program może być uzupełniony preferencyjną pożyczką. Także łącznie 1 400 000 złotych. Dzisiaj ogłaszamy te nabory na naszych stronach. Termin naboru wniosków od 15 czerwca do 30 czerwca zbieramy wnioski. Jest to nabór otwarty. Zachęcamy wszystkie jednostki Ochotniczych Straży Pożarnych do tego, żeby te wnioski składały. No i oczywiście tutaj pod czujnym okiem pana komendanta te środki będą rozdzielone. Dziękuję serdecznie.
Bardzo dziękuję. Proszę o zabranie głosu pana komendanta Jacka Kaczmarka.
Panie wojewodo, panie prezesie, szanowni państwo, jest mi niezmiernie miło poinformować, że jest to kolejny rok tak wysokich dotacji dla jednostek OSP. Jest to rok praktycznie rekordowy. To, co ogłosił teraz prezes, że do jednostek OSP trafi 1 100 000 złotych, to muszę dopowiedzieć, że planowana kwota z budżetu państwa na ten rok jest 15 600 000, co jak widzimy da ponad 16 milionów. To będzie rekordowe wsparcie dla jednostek OSP. Tu jeszcze trzeba nadmienić, że Narodowy Fundusz przekazuje ponad 5 milionów złotych na zakup samochodów dla jednostek OSP. Z tego się niezmiernie cieszymy, że nasze jednostki są bardzo dobrze wyposażone, a jeszcze możemy poprzez takie dotacje doposażać je w różny nowoczesny sprzęt, a również i remontować siedziby jednostek OSP. Z tego jest mi niezmiernie miło i myślę, że kolejne lata będą przynosiły dalsze takie owocną współpracę między Państwową Strażą Pożarną, Ochotniczą Strażą Pożarną, a Narodowym i Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo i tak jak pan wojewoda wspomniał, teraz druga część konferencji prasowej, a później poprosimy o pytania.
Szanowni Państwo, odcinamy, ale chcieliśmy ten moment i ten dzień wykorzystać do tych dwóch bardzo ważnych rzeczy. No, po pierwsze, rzeczywiście ta inicjatywa dla Ochotniczych Straży Pożarnej bardzo istotna i ważna, ale chciałbym również przedstawić, Szanowni Państwo, obecną sytuację epidemiczną na terenie województwa kujawsko-pomorskiego i opowiedzieć również o wkładzie Państwowej Straży Pożarnej w ostatnich miesiącach właśnie w walkę z epidemią koronawirusa w naszym regionie. No, w tej chwili mamy 601 osób zarażonych koronawirusem, 500 osób i są to osoby, które już wyzdrowiały. Systematycznie spada nam ilość chorych w naszym gronie, z tego się bardzo cieszymy, aczkolwiek te doniesienia i informacje z ostatniego weekendu nie są korzystne, jeżeli chodzi o inne regiony, więc cały czas jesteśmy w gotowości, jesteśmy przygotowani również na wariant, który no, będzie zmuszał nas i do takiego powrotu do pracy u podstaw, jeżeli chodzi o współpracę ze szpitalami, ze służbami, aby ograniczać rozwój tej choroby. W tej chwili takiego zagrożenia w województwie kujawsko-pomorskim nie ma. Wszystkie Osoby, które są z wynikiem pozytywnym poprzez bardzo szybką reakcję służb inspekcji sanitarnej, innych służb również związanych z ochroną zdrowia, powoduje to, że ta szybka reakcja ogranicza rozprzestrzenianie się tej choroby. Ale dziękowałem wojsku, czyli Wojskom Obrony Terytorialnej, Wojewódzkiemu Sztabowi Wojskowemu, również Żandarmerii Wojskowej. Ostatnio również była konferencja dotycząca wysiłku, jaki wniosła również policja. Dzisiaj chciałbym podziękować wszystkim strażakom na czele z panami komendantami z terenu województwa kujawsko-pomorskiego, strażakom Państwowej Straży Pożarnej, strażakom ochotnikom, bo ich rola jest naprawdę bardzo duża. Zaczęliśmy od przygotowania triaży w szpitalach i to była pierwsza jeszcze w lutym, na początku marca inicjatywa komendanta głównego i komendantów wojewódzkich, również panów ministrów spraw wewnętrznych i administracji. To była propozycja dla wszystkich dyrektorów szpitali, aby taki namiot mógł stanąć przed każdym szpitalem, aby można było tam dokonywać pewnej selekcji. Było to dopracowywane, powstawały nowe procedury, zostało to udoskonalone i dzięki temu myślę, że uratowaliśmy sytuację w kujawsko-pomorskich szpitalach, bo to bardzo dobra współpraca właśnie Państwowej Straży Pożarnej, WOT-u razem z dyrektorami szpitali i personelem szpitali spowodował, że w pewnym momencie ograniczyliśmy do zera i dzisiaj tak jest. Też bardzo się z tego cieszę, możliwość jakby rozprzestrzeniania się tej choroby właśnie w jednostkach służby zdrowia. Ale strażacy również na początku zareagowali. Tutaj dziękuję panu komendantowi za tą akcję przewożenia próbek pobieranych we wszystkich szpitalach w województwie kujawsko-pomorskim. Jak wiemy, laboratoria zaczęły swoje funkcjonowanie, czyli otwierały się i tylko w Bydgoszczy są te laboratoria od 16 marca. Dzisiaj jest już ich kilka, bo mamy też jeszcze Grudziądz, ale trzeba było dowieźć bardzo szybko próbki, aby znać jak najszybciej wynik, aby można było podjąć decyzję odnośnie ratowania zdrowia i życia ludzkiego. I tutaj Straż Pożarna przewiozła łącznie w 800 przeszło transportach, przeszło 2000 próbek na terenie naszego regionu. Bardzo za to dziękuję. To była bardzo potrzebna współpraca. Nie wszędzie to funkcjonowało właśnie ten system przepływu tych próbek, tak jak u nas za pomocą strażaków. Dzięki temu naprawdę mogliśmy szybciej podejmować decyzje, mogli te decyzje podejmować inspektorzy powiatowi sanepidu, dyrektorzy szpitali. Też jesteśmy nie w przypadkowym miejscu. Słynny magazyn, który się pojawiał na każdej naradzie naszej sztabu kryzysowego w województwie kujawsko-pomorskim przy ulicy Olsztyńskiej Państwowej Straży Pożarnej. Z tego magazynu wiele towaru, środków ochrony bezpośredniej trafiało do starostów. Starostowie rozwozili ten towar do samorządów gminnych oraz przede wszystkim do tego bardzo wrażliwego miejsca, jakim są domy pomocy społecznej i zakłady opiekuńczo-lecznicze. To tam było to największe zagrożenie cały czas, ono oczywiście funkcjonuje. Tutaj do tego magazynu przyjeżdżały, przyjeżdżają i przyjeżdżać będą środki ochrony bezpośredniej z Agencji Rezerw Materiałowych. Jeszcze raz chciałbym podziękować, bo to wiem, dostawy o każdej godzinie dnia i nocy. To, że tutaj funkcjonariusze bardzo nam pomogli, bardzo za to dziękuję. Dziękuję dowódcom, dziękuję wszystkim strażakom, którzy tutaj ciężko pracują, pracowali i pracować będą właśnie w tym ważnym punkcie przerzutu środków ochrony bezpośredniej do tych miejsc, o których mówiłem. Jeszcze raz bardzo dziękuję panowie komendancie, panie komendancie za tą współpracę kilkumiesięczną. Oczywiście my nie mówimy, że jest problem pandemii koronawirusa rozwiązany całkowicie. Cały czas jesteśmy czujni, ja tylko wiem, że na Straż Pożarną w województwie kujawsko-pomorskim mogę liczyć. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie wojewodo, i poproszę raz jeszcze pana komendanta Jacka Kaczmarka.
No, mi wypada podziękować panu wojewodzie za tą wysoką ocenę naszych działań. To pokazuje, że Straż Pożarna nie tylko jest skuteczna w działaniach ratowniczo-gaśniczych, ale mamy bardzo dobrą logistykę, tak, tu funkcjonującą, choćby na terenie jednostki numer 3 w Toruniu. To, że strażacy są bardzo dobrze zorganizowani podczas wielu działań takich logistycznych, pokazały też pożary w Szwecji, gdzie pojechała cała baza logistyczna, zaopatrzenie i mogliśmy tam wykonywać różne działania. I w tym właśnie okresie, w okresie działania podczas koronawirusa pokazaliśmy, że jesteśmy dobrze przygotowani, odpowiednio wyszkoleni, wykształceni po to, aby przeciwdziałać różnym skutkom zagrożenia. Myślę, że na uwagę też należy podkreślić fakt obecności pana prezydenta Andrzeja Dudy, który dnia 5 marca był w Komendzie Powiatowej w Chełmie, który zapoznał się z naszymi potrzebami i muszę powiedzieć, że już w marcu do naszego budżetu trafiła kwota ponad 3 milionów złotych na wsparcie, na zakupu niezbędnego sprzętu ochrony osobistej, sprzętu do dezynfekcji, którym mogliśmy tutaj chronić naszych strażaków, ale również mogliśmy przeprowadzać różne dezynfekcje pomieszczeń tam, gdzie tylko można było to zrobić. Także dziękuję, panie wojewodo, za tak wysokie słowa uznania. Myślę, że akcja jeszcze trwa i dalej nie zawiedziemy w naszym województwie, będziemy działać. To należą też się słowa podziękowania dla jednostek OSP, które realizują zadania choćby dostawy żywności dla osób, które byli w kwarantannie. To są jednostki, które też mają odpowiednie wyposażenie, zabezpieczenie i mogli skutecznie te akcje prowadzić. Dziękuję, panie wojewodo, dziękuję bardzo.